Siemanko, Ozdóbka z tej strony. Mamy czerwone światło, bo właśnie ruszyłem sobie z Chińczyka, więc nagram wam szybki, szybki bardzo temat. Słuchajcie, ruchome schody, ruchome schody. Ja jak kiedyś stałem na ruchomych schodach, nie pamiętam. O, słuchajcie, patrz, jak fajnie, fajnie dzieciaczek zasuwa. <laughs> Widzicie, jak chłopaczek zasuwa? No, sportową furą. Dobra, ruchome schody. Ruchome schody, kiedyś jak chyba w Anglii byłem albo w Paryżu. Dobra, nieważne. To jak stanąłem po lewej stronie, bo ludzie stali z prawej, ja stałem z lewej, biegł sobie chłopak i mnie tak pierdolnął, że na początku chciałem go jebnąć, ale kumpel mnie złapał, odsunął. I mówi, co ty kurwa, taki burak jesteś, nie? Ja mówię, co się dzieje? No gościu mnie jebnął. Mówi, ty, lewa wolna strona jest, nie? A ja mówię, a? I słuchajcie, człowiek całe życie się uczy, ale to było kupę lat temu. Teraz już wiem, że lewa strona jest dla ludzi, którzy się śpieszą, czyli lewa strona powinna być wolna. A w Polsce zauważyłem, że ludzie chuj, stoją sobie po dwóch stronach, najlepiej jeszcze parka za rączki i wyjebane na cały świat, nie? O, ładna dziewczyna idzie, czekajcie, muszę tu przyciąć. Ładna, ładna, ładna poszła. No więc słuchajcie, lewa strona na ruchomych schodach wolna. Ale ostatnio miałem taką sytuację, że byłem na ruchomych schodach i obok były normalne schody, że można było iść. I tak podpuścić chciałem i stanąłem sobie na lewej stronie. I zapierdala gość i do mnie mówi, lewa wolna! Ja mówię, lewa wolna. On, no dlaczego stoisz? Ja mówię, ziomuś, jak ty zapierdalasz, masz długie bardzo schody, żeby sobie w nich wbiec. To jest właśnie w Arkadii, jak z parkingu się wychodzi. Więc mówię do niego, czasami trzeba pomyśleć, ja rozumiem, że lewa strona jest wolna, ale dla tych, co chcą zapierdalać, jest tam pas. Więc pamiętajcie, na schodach ruchomych nie zachowujcie się jak buraki, nie stójcie sobie kurwa jak parka za dwie ręce, bo jeżeli są ruchome schody, takie jak są pojedyncze, że nie ma schodów normalnych z boku, tylko są ruchome, więc pamiętajcie, ktoś się może śpieszyć i lewa strona zawsze wolna. I ostatnio widziałem, pani stała z dziećmi, ja podchodzę do nich i tak grzecznie przedstawiam, pamiętajcie, lewa strona wolna. Ona tak do mnie, ja mówię, tak, lewa wolna, lewa wolna. Więc pamiętajcie, lewa wolna, lewa wolna na ruchomych schodach. Szybki filmik, 2:30, ale jestem kozak, coraz lepiej mi to idzie. Jak to ostatnio ktoś powiedział, lubię twoje 5-minutówki. Więc tak sobie zastanowiłem, kurde, żeby ktoś nie pomyślał, że chodzi o seks. <laughs> Dobra, pozdrawiam, Ozdóbka, yo, yo, yo.